Jedziemy nadal do przodu. No nie ma szans, żeby to przejść. Hej wszystkim, z tej strony Skrimi, witajcie w nowym odcinku z BeamNG Drive, gdzie dzisiaj będziemy unikać masy nadlatujących kulek, żeby dostać się na samą górę mapy. I trzeba serio dobrze sterować tym samochodem, żeby, żeby to się dobrze skończyło. I tutaj właśnie kończą nam się możliwości. Także przechodzimy do odcinka. I jeżeli chcecie więcej BeamNG, zostawcie subika i lajka. <laughs> Zobaczmy, czy nam to wyjdzie w sumie. <laughs> Także musimy się dostać na samą górę, gdzie na początku czeka na nas parę kulek. Później z tych paru kulek robi się nieco więcej kulek. Później się robi coraz, coraz więcej tych kulek, aż nagle robi się tych kulek za, za dużo. <laughs> Tu nie będzie się dało przejechać po prostu. I musimy dotrzeć na te niebieskie pole, żeby wygrać ten poziom. Jeżeli to wygramy, zwiększę trudność. Przechodźmy do odcinka. Zobaczmy, czy maluchem chociaż podjedziemy pod tą górkę, bo, bo się boję trochę. Grzesiu, wierzę w ciebie. Jedź pod gór... Gór... Górkę. <laughs> Okej, nie pykło? Nie pykło! <laughs> Okej, także jest to cięższe szczerze niż myślałem. Zobaczmy, czy B M W da radę podjechać. Daje radę podjechać, nawet się rozpędza. A dzięki temu rozpędzeniu będziemy mogli w miarę unikać tych kulek. Proszę bardzo, pierwszy poziom jest łatwy, bo jedyne co trzeba zrobić to siup, siup. Proszę bardzo. Okej, jednak może być ciężej niż myślałem. I zanim my się rozpędzimy, już lecą kolejne kulki, także trzeba serio uważać. Dobra, widzę drogę, widzę drogę, jadę tędy. Dobrze, dobrze, omijamy wszystkie kulki. Jeżeli przejdę to za pierwszym razem, to to będzie tak proste, proszę bardzo. Jedziemy przy ścianie jak największy cykor, ale to nie jest ważne, ważne jest to, żeby uniknąć tych kulek. Dobra, teraz może być problem, żeby przejechać dalej. Okej. Wszystko jest w porządku. <laughs> Jedziemy. I zbliża się ostateczna seria. Ja się już tego boję, szczerze. Za nami już kulki sobie pojechały, a my nie mając sterowności musimy się zmierzyć z tym, co tutaj nadlatuje. Także, dobra, dobra, wszystko jest pod kontrolą, pod kontro-, pod kontrolą, w porządku. <laughs> Ej, to będzie cięższe niż myślałem, serio. Nie wiem, jakim cudem samochód działa jeszcze, ale no, nie wygląda, jakby miał <laughs> działać.
<laughs> Jeszcze się wywrócił. No teraz się ciężko będzie jechało. Także następnie mamy Dodge'a Chargera żółtego, bez opon. Nie wiem czemu bez opon. Mamy G T R-a Nismo. Mamy ogromną ciężarówkę, która mam nadzieję, że będzie się przebijać przez te betonowe kule. Mamy elektrycznego Mercedesa, który ma napęd cztery na cztery i będzie wjeżdżać pod tą górkę. Jak będzie chciał w ogóle swoją drogą. Mam nadzieję, że ta ciężarówka podjedzie tutaj. Oraz mamy tę średnio, średnio udaną ciężarówkę, ale z kierowcą przyna... Gdzie jest kierowca? <laughs> Co tu się stało? <laughs> Dobrze, nieważne, mamy, mamy kierowcę, trochę nie dowidzi drogę, ale mam nadzieję, że da radę. Także jedziemy! Zobaczmy, czy mamy jakiekolwiek szanse. Czemu ten samochód się buja? No co ty robisz? Jedź prosto! Typowy Amerykaniec skręca w lewo i w prawo, gdy nie trzeba. Przepraszam. Amerykańskie samochody też są fajne. Omijamy kulki! Dobrze, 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 tak wprawdzie! Nie! Zapomniałem, że jadę trochę szybciej i że jest to szybszy samochód i właśnie, właśnie go zepsułem. Przepraszam. Jak ta kulka w ogóle nas rozciągnęła jedna. No także pasażer nie żyje. Kierowca na luzie by przeżył, ale przejdźmy do następnego samochodu. Także mamy potężnego Nissana G T R-a. On ma też chyba cztery koła napęd, także bez problemu powinien sobie z tym poradzić, z tą górką. I uwaga, też trzeba rozsądnie do tego podejść. Mamy dużo mocy i możemy unikać bez problemu te kulki. Też nie zawsze prędkość jest tutaj najlepsza. Proszę bardzo, podchodzimy do tego, okej. Omijamy na spokojnie. Tutaj omijamy z tej strony, bo prawie nie ma żadnych kulek. Okej, udało się. Tutaj widzę przejście. Jest po prostu idealnie. Została nam ostatnia prosta. Naj-, najcięższa prosta. Dobra, zwalniamy do stu osiemdziesięciu. Proszę bardzo. I przejeżdżamy przez te piekło, które się tu znajduje. Cudownie. <laughs> Nie da się! Po prostu się nie da przez taką masę kulek przejechać. A ja chciałem zrobić to jeszcze cięższe. Znaczy, zrobimy to cięższe, to jest oczywiste, ale najpierw trzeba czymś to przejść, bo zobaczcie jaką tragedię te kulki robią z tego sam- samochodu. <laughs> No, pasażer to naprawdę by miał ciężkie czasy. Serio, tutaj pasażer tylko cierpi, kierowca... Kierowca tutaj sobie normalnie siedzi, odwraca się do pasażera. <laughs> Widzi sufit, nie?
Mamy teraz wszechpotężną dziesięciokołową ciężarówkę i to jest pytanie, czy ona będzie w stanie podjeżdżać pod to, ona się rozpędza normalnie. Dobra, przepraszam, że zwątpiłem w ciężarówkę, ale ona jest serio mocna. Zobaczmy, co jakby taka kulka w nas walnęła. Zwolnijmy specjalnie, jesteśmy na jedenastym biegu. Okej, taka jedyna pojedyncza kulka. Proszę bardzo. Zobaczmy, co się stanie z tą ciężarówką. Odbiła się kulka od nas. Dobrze, także wygraliśmy. Jadę na górę. Co prawda będę omijać te kulki, dopiero na końcu będę zmuszony, żeby się przez nie przebić, bo to będzie serio ciężkie, żeby ominąć wszystko. Okej, dobra, tu, tu się zaczynają problemy powoli. I teraz zaczyna się tragedia, nie? To już jest koniec tej ciężarówki, ja powątpiewam, że sobie poradzimy, ale dobrze, zróbmy to, zróbmy to, będzie dobrze, będzie, będzie... Będzie dobrze, prawie, pra, prawie dobrze. <laughs> No nie, no nie da się po prostu unikać tego wszystkiego. Ciężarówka nie może już podjeżdżać. One nas spychają po prostu. Co prawda ciężarówka dzielnie sobie poradziła z damage'em, ale po- podjechać w żaden sposób się nią nie da. Czy jest w ogóle jakakolwiek możliwość, żeby to przejechać? Ten Mercedes jest mega zwinny, jest szybki. Ojej, ojejku. Ale też ostro powalony, jeżeli chodzi o prowadzenie. Mimo że ma cztery koła napęd, to większość jest na tył i ciężko mimo wszystko się nim jeździ. Okej, omijamy kulki. To było bardzo proste. Teraz omijamy z tej strony. Można oszukiwać jak się chce. Proszę, bar... Nie, nie, dobrze! Udało się. Ja wiem, że pewnie mnie wyzywacie, że zrobilibyście to lepiej, ale serio jest ciężko. Dobrze, teraz jeszcze tędy nie jechałem, tędy nie jechałem. Tutaj jest dość czysto. Omijamy tędy wszystko. Okej, oj, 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 nie! Nie, dobrze. Żyję, żyję, jest dobrze. Jest dobrze! Ej, uda się! W końcu będzie to możliwe, żeby to po prostu przejechać. Proszę bardzo, jedziemy na samą górę. I tu teraz powinna być taka jedna piłeczka, która nas uderza i nokautuje. Proszę bardzo, jesteśmy na miejscu. Stój, stój, stój. <laughs> Prawie spadliśmy <laughs> z takiej wysokości, by, by, by było źle. Także zmieniła się teraz grawitacja i jak widać, samochód się kompletnie inaczej zachowuje. Już praktycznie nie jedzie tak szybko jak wcześniej. No w ogóle nie jedzie tak szybko jak wcześniej. Grawitacja jest cztery razy mocniejsza, także kulki spadają dużo szybciej. I jeżeli w nas uderzą, to naprawdę będzie koniec gry. Spadają dwa razy szybciej, grawitacja jest mocniejsza, więc trzeba serio uważać na to, tylko że my mamy teraz lepszą sterowność o wiele i dzięki temu można bardziej unikać tych... Nie! Nie! Jeszcze samochód nam zlatuje, bo się nie da podjeżdżać praktycznie. Cudownie. Dobrze, dobrze Skrimi ci idzie. Cudownie. <laughs> Co się dzieje z tym autem? Także wiecie co? Lepiej chyba stworzyć nieco większy kąt niż jest. Kulka chyba chce kierować naszym samochodem. <laughs> Co się z nim dzieje? Co to ma być za złe traktowanie? Co tu się stało z tym samochodem? No idealnie, na pięć osób. <laughs> Także stworzyłem coś chorego i nowego. Teraz górka jest nieco większa i jeżeli tutaj stracimy prędkość, to jest dosłownie śmierć dla nas od razu. I przez to, że jest taka górka, kulki rozpędzają się. W ogóle to jest śmieszne, że ja na to mówię kulki. Te wielkie betonowe kule rozpędzają się do ogromnych prędkości i teraz uniknięcie tego towarzyszy z cudem, naprawdę wielkim cudem i jeżeli nas trafi, to jest dosłownie finalne zakończenie nas. No zobaczcie sami, samochód już nie może pojechać i jeszcze masa ich spada właśnie z góry na nas. Zobaczcie, jak one się rozpędziły! To jest chore! A jeżeli dojdzie jeszcze do końca, to będzie ich bardzo dużo i odechce mi się przez to żyć! Jakbym miał to przejść! No, także wracamy do startu. Czemu, czemu nie? Czemu nie? W ogóle jak ta ciężarówka się tu trzyma? Czy ona nie dostała żadną kulką naprawdę? Czy, czy jest po prostu na tyle wytrzymała, że nic się jej kompletnie nie dzieje? Ma farta po prostu, bo one się odbijają nad nią idealnie. Ej, bez kitu. <laughs> Dopiero teraz dostała. Zanim jeszcze przejdziemy do tamtej ciężarówki, chciałbym przetestować autobus, który ma tu podjechać. Proszę, dziękuję. Mamy dwudziestu pięciu pasażerów. Na więcej sobie pozwolić nie mogę z tego względu, że te kulki, które spadają, powodują taki spadek F P S-ów i jeżeli dostaniemy taką kulką, może być rzeczywiście duży problem, tylko problem jest też taki, że kończy nam się paliwo, więc naszą masą będziemy musieli pokonać te kulki. No, jedna kulka naszą masę rozwaliła właśnie. Ledwo się poruszamy do przodu. Robi się coraz gorzej. No i słuchajcie, chyba tyle z tego. Pasażerowie z tyłu jeszcze mogliby ży...
No teraz będą mieli ciężko. Bardzo ciężko, <laughs> szczególnie tamten. No także, proszę bardzo, spadamy teraz. Co to było? Spadamy teraz w dół. On chyba bije jakiś rekord Guinnessa. Nie dość, że był zwolniony czas, to on tak wyleciał. Ogólnie to spadamy sto osiemdziesiąt pięć kilometrów na godzinę, lecąc bokiem autobusu w dół. Czy my trafimy prosto w ciężarówkę? Czy po prostu ten autobus rozwali się tutaj i nic z niego nie zostanie, plus zatrzyma się? Właśnie w ten sposób lecimy na tą ciężarówkę mimo wszystko, ale ominiemy ją chy-. Dobra. Tak, tak średnio ominęliśmy, ale nic się jej praktycznie nie stało, proszę bardzo. Jesteśmy na miejscu, możecie wysiadać. <laughs> Także biorę tą potężną ciężarówkę, te boostery średnio działają, ale to nieważne, ona ma dwa tysiące czterysta koni mechanicznych, więc powinna sobie poradzić, tylko ten booster mnie spycha w lewo. To nieważne, to nieważne, ważne jest to, że bez problemu sobie radzi z podjeżdżaniem tutaj, okej. Ominęliśmy pierwszą falę, tylko ten booster jest tak denerwujący. Okej, okej, dobra, delikatnie, bezpiecznie. Bezpiecznie, nic się nie dzieje, jest, jest w porządku. Jedziemy nadal do przodu. No nie ma szans, żeby to przejść. Nawet tak potężną ciężarówką. Wiecie co? Chyba trzeba coś potężniejszego wziąć, bo nie mam po prostu słów na to. Zobaczcie, jaka ona jest ogromna w porównaniu do tej ciężarówki. Ta ciężarówka jest mniejsza niż te koło, nie? W ogóle nie patrzyłem na kierowcę, czy coś się z nim dzieje, ale chyba, chyba było źle. Mogę zamiast tego specjalnie dla was przejechać po tej ciężarówce, żeby zobaczyć, co się stanie z tym kierowcą. No, głowa mu odpadła. Także przechodzimy do podjazdu tutaj. Czy wywrotka da radę podjechać? Dała radę podjechać, tylko problemem jest to, że ona skacze strasznie i bardzo ciężko jechać tutaj prosto. Okej, uda się, uda się, uda się, nie uda się, nie, nie uda się. Nie uda się! Jeszcze raz, spokojnie, Skrimi, bez problemu podjeżdżasz. Wszystkie koła tutaj, proszę bardzo, bez podskakiwania. Tylko ona skręca cały czas. Nie da się jechać prosto. Dobrze, ale zobaczmy, czy coś te kule nam zrobią. W sensie dla wywrotki. Powiem wam, że większą to ona sobie robi krzywdę niż, niż te piłeczki. <laughs> Ej, bez kitu ona jest zgniata po prostu. Tylko najgorsze jest to, że ona nie potrafi jechać prosto pod tak wielką górę tutaj. Znaczy podjazd, bo to góra nie jest. Skrimi. Proszę bardzo, kolejna fala, one się niszczą na niej, bez kitu, Nic się jej nie dzieje, mimo że wziąłem tą zniszczalną wywrotkę. Jakaś rura jej jedynie odpadła, którą własnoręcznie przejedzie. Oj, silnik zgasł, to, to źle. Ale wiemy przynajmniej, że te kule betonowe praktycznie nie robią jej krzywdy. No po pierwsze jest za wysoka, kule jedynie uderzają w opony, które są praktycznie niezniszczalne, ponieważ utrzymują coś tak wielkiego, także no po prostu to, to się niszczy na tym dosłownie. No ale podjechać to ona nie podjedzie pod to, no może jakimś fartem, ale wątpię. Spróbujmy jeszcze podjechać najszybszym samochodem w tej grze. Ponieważ jest on praktycznie niezniszczalny i ciężko go jakkolwiek przełamać, więc może prędkością przebijemy się przez to i jakimś cudem nie wywalimy mi komputera, proszę bardzo. Spróbujmy chociaż troszkę ominąć. A, jednak nie jest niezniszczalny. Jeszcze spadniemy stąd tak brutalnie. No chyba gorzej być nie mogło. Także to wszystko na ten odcinek. Jeżeli... <laughs> Przepraszam cię, Grzesiu. Jeżeli się podobało, zostawcie subika i lajka. Grzesiu, zobaczcie, nie boi się niczego. Nie boi się tych betonowych kulek. Także ja was żegnam. Dziękuję wam za oglądanie. Jeżeli się podoba... Zostawcie subika i lajka. Pa, pa.